Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o grze R P G, o której jest, y, dosyć cicho, ale ma dużą rzeszę fanów. Nawet niedawno na Kickstarterze twórca zbierał pieniądze na wydanie takiej zbiorczej wersji w pudełku z, z dodatkami, które wyszły i dodatkowymi elementami. Mm, I zebrał tam nawet chyba kilka milionów dolarów, więc całkiem nieźle jak na jednego twórcę. Yy, mianowicie mam na-, tutaj na myśli Seana McCoya, który stworzył Mothership R P G Science Fiction Horror. <clears throat> Yy, Jest to dosyć istotne, to science fiction horror, dlatego że gra naprawdę jest moim zdaniem jedną ze straszniejszych gier R P G, y, gdyż atmosfera jest dosyć gęsta. Y, Troszkę, troszkę bym porównał to do atmosfery Aliena, y, tylko że mi się zdaje, że Mothership jest bardziej przerażający pod tym względem, że odwiedzamy różne planety, różne opuszczone fabryki androidów, mm, i, y, mierzymy się z dużo większym zagrożeniem niż na przykład w przypadku Aliena, gdzie jest alien tylko. <clears throat> Mm, no, I tak o, y, jak widzicie, książeczka to jest, y, to są s-, tak naprawdę same reguły, y, z tabelami, gdzie możemy sobie wyrzucać, co się dzieje. Jak widzicie, tutaj nawet są dwie tabele, mm, na pełnych stronach. <clears throat> E, Te, na przykład te tabele służą tylko do tego, aby wylosować sobie naszywkę na ubraniu. Więc, e, jest tu kilka takich fajnych motywów, szczegółów. E, bardzo interesujące jest to, że możemy wcielić się w cztery postacie. Jest to załogan, android, naukowiec i marine. I tak mniej więcej wygląda karta postaci. Co dosyć, e, moim zdaniem rewelacyjne jest to, że na końcu tej książeczki jest cały opis tworzenia postaci. To jest to wszystko. Lecimy po tych punktach i mamy. Nie dość tego, <clears throat> sama karta posiada element post-, e, tworzenia postaci, co jest moim zdaniem genialne i to jest chyba jedyna gra, którą ja znam, mm, lub widziałem, która posiada taki system. Otóż wybierając pewne punkty, jesteśmy kierowani strzałeczkami, co mamy dalej robić. I to jest nasza karta postaci.
Świetne rozwiązanie, minimalistyczna karta. Ja bardzo lubię gry R P G, które odchodzą od takiego schematu dużych ksiąg, które oczywiście mają swoje zalety, bo jest tam opisany bardziej świat, ale czasami też te książki są droższe. To ta polska edycja została wydana przez Black Monk, Black Monk, tak. Niestety jej w sklepie Black Monka już się nie da kupić. Ogólnie Black Monk wydaje, wydał podstawkę plus dodatki tylko w tak jakby limitowanej wersji, czyli że najpierw trzeba było zamówić, zapłacić, <clears throat> a potem, potem oni to drukowali i wysyłali. Zaraz pokażę te dodatki. Natomiast samo Mothership można gdzieniegdzie na Allegro jeszcze tą książeczkę kupić. I to naprawdę jest koszt może pięćdziesiąt złotych. Więc jak widać, tak naprawdę wystarczy taka książeczka, trochę wyobraźni, zestaw kości i możemy się już bawić. To jest rewelacyjne. Za taką kwotę naprawdę ciężko mi sobie wyobrazić, że kogoś nie stać, żeby dobrze się bawić, zacząć grać w R P G. Więc pod tym względem gorąco polecam. Gra jest właśnie klimatyczna, bardzo taka, często odbywa się <clears throat> akcja czy misje odbywają się w jakichś ciasnych pomieszczeniach, fabrykach, holach, nawet i w dużych takich magazynach, gdzie często jest jednym z rozwiązań jest po prostu bycie cicho, unikać zagrożenia, dlatego że bardzo łatwo jest zginąć. Jedno z opowiadań właśnie jest ten, opowiada o takiej fabryce, to jest na przykład stopniowe zejście. <clears throat> Jest to już trochę grubsza książeczka. Stopniowe zejście, jest to bodajże chyba ostatni. Tak, jest to ostatni dodatek wydany przez Black Monk po polsku. Nie wiem, czy jakieś dodatkowe będą jeszcze wychodzić w przyszłości. Natomiast to jest tak zwany Mega Dungeon. I na przykład mamy tutaj mapkę, która y, opisuje każde z pomieszczeń. Sama podstawka nie zawiera aż takiej y, dużej ilości opisów y, świata. Natomiast już przygody, jak stopniowe zejście lub zaraz Wam pokażę jeszcze dwie inne, już są bardziej rozbudowane, posiadają N P C-ów, Tutaj tyczy się właśnie na przykład skala. Tu jest skala biur, a tu jest skala przemysłowa. I na tej mapce niektóre pomieszczenia, jak ten, jak właśnie, jak na przykład białe pomieszczenia to są w skali takiej jakby ludzkiej, a te białe to są w skali takiej jakby przemysłowej. Czyli że poruszając się po tych pomieszczeniach, mistrz gry może zastosować i gracze mogą zastosować zupełnie inny rodzaj poruszania się, że są tam jakieś kontenery w tych dużych pomieszczeniach i tak dalej. <clears throat> Co ciekawe, wrócę jeszcze na chwilkę do podstawki. Podstawka zawiera coś takiego, że można tutaj sobie na przykład, oprócz oczywiście tam jakiejś broni, wszystkie rysunki, które w ogóle są tu zawarte, zostały namalowane przez Seana McCoya. Nie są to, powiedzmy, rewelacyjne rysunki, ale są w klimacie. Na przykład coś takiego. <clears throat> Są w klimacie. O, tutaj mamy bronię. Więc bardzo fajnie, że po prostu uwielbiam to. Wręcz kocham, jeżeli jest jakiś człowiek, który z pasji i ma coś w głowie, jakiś pomysł, stara się go tworzyć, nie szuka tutaj jakichś autorów i tak dalej, do rysunków, tylko po prostu sam tworzy. Nie umie rysować, no to tworzy tak, jak potrafi. No bo popatrzmy na to. No. Teoretycznie jest to nic, ale ma swój klimat. Ma swój klimat. I jedną z takich dodatkowych rzeczy tutaj jest to, że postacie mogą posiadać swój statek. Mogą go konstruować. To wygląda coś takiego na takiej karcie. I kupując różne moduły, mogą je łączyć i podróżować razem lub osobno. Tak jakby mieć swój taki hub. Jest to dosyć ciekawe, dlatego że walka w kosmosie też się może odbywać. Więc no, oczywiście wszystko, wszystko jest rozwiązane tutaj w postaci tabel różnego rodzaju. Mieliśmy tutaj tabelę. Tutaj też jest losowane. No, tutaj jest kolejna tabela. A więc jest ten. Tutaj ta tabela to jest tabela paniki, czyli jedna, jedna z, z tak jakby ze statystyk lub mechaniku, mechanik, które mogą bardzo szybko wykończyć swoją postać. No, więc tak jak no, tutaj kolejne, bardzo dużo tabel, dlatego że ta książka, czy ten system nie jest jakoś rozbudowany w formie książeczki, ale zawiera naprawdę wszystko, co potrzebujemy, żeby szczegółowo wgłębić się w ten świat, w postać i odgrywać przygody. Społeczność tej gry jest tak naprawdę olbrzymia, szczególnie na Discordzie. Ta firma i ten autor ma swojego Discorda. Ludzie tam się umawiają na sesje, ale także możesz ty jako czytelnik czy fan tworzyć własne przygody i je wydawać. Jedynym warunkiem tam jest, że musisz po prostu przesłać też do, do tej firmy, którą Sean McCoy założył i, wy, i pod którą wydaje to, po prostu tą przygodę. Oni często na kanale YouTube o, patrzą na te przygody i je tak jakby recenzują. Niektóre przygody są właśnie tego typu lub jeszcze grubsze książeczki, a niektóre to są jak y, takie mm, składane y, te, jak składane takie reklamówki y, na papierze wydrukowane, czy tam ulotki, ulotki bardziej pasuje, składane ulotki i niektóre przygody są na tych składanych ulotkach i jest to dosyć popularny, popularny format tam i jest olbrzymia ilość takich przygód. Dodatkowo na takich ulotkach składanych są często wydawane dodatkowe tabele, które pomagają ci tworzyć jako mistrzowi gry przygody. <clears throat> Tak jak mówiłem, jest to podstawka. Jeszcze wspomnę o tym, że jest to podstawka, która często jest nazywana zero przecinek pięć, czyli pół, czyli to nie jest tak jakby pierwsza edycja, to jest pół edycji. Pierwsza edycja została wydana w, właśnie w tym pakiecie takim kartonowym, który był zbierany na Kickstarterze. Natomiast tam jest niewielka różnica. Są różnice, ale to spokojnie wystarcza, żeby grać. Tutaj nie ma tam jakichś większych różnic polepszających i tak dalej. Po prostu troszkę inaczej to zostało wydane, uzupełnione i, i tyle. Tak jak powiedziałem, stopniowe zejście to jest ostatni bodajże dodatek, który został wydany po polsku. Jeden z takich obszerniejszych, właśnie stworzony przez Seana McCoya i tam jeszcze ekipę.
<clears throat> Jeszcze wcześniej był Funt Ciała. On jest odrobinę mniejszy, jeżeli chodzi o strony. Natomiast znów tutaj, jak widać, są tabelki od razu z tyłu. Nie ma tutaj marnowania miejsca. Tu jest wcisnięta tabelka dodatkowa. Tu są mutacje cybernetyczne i losowe przeszukania. Oczywiście tutaj są mapy tej całej przygody. Tutaj nie będę za bardzo opisywał, bo ja nie chcę nic, ten, nic zdradzać. Ale jak widzicie, N, jakieś N P C stworzone. No i tutaj są mapy. Oczywiście pierwszą stronę jakąś tutaj otworzę. I oczywiście są tabelki, jak zawsze do rzucania kością, żeby coś stworzyć lub coś znaleźć i, i żeby coś się wydarzyło. <clears throat> Co istotne jest, może chaotycznie troszkę, ale w Mothership możesz być androidem oraz możesz zatrudniać yy, na przykład inne androidy, kupować, żeby one z tobą podróżowały, co jest fajną mechaniką i bardzo fajnie rozwiązano to, że ta gra, tak jak mówiłem, jest trudna, twoja postać może zginąć, ale jeżeli masz jakiś team złożony z takich N P C-ów, które z tobą podróżują, możesz przejąć rolę tego N P C-a czy androida i kontynuować nim dalej przygodę. To jest dosyć takie, powiedzmy, połowiczne, połowiczne pocieszenie, że no nie musisz od razu nowej postaci robić, po prostu wskakujesz w jakiegoś N P C-a i grasz sobie nim dalej. I ostatni dodatek, a właściwie on chyba był pierwszy, też stworzony przez Seana McCoya, bo te dodatki są stworzone przez Seana McCoya, one mają w postaci większych takich książeczek, są bardziej rozbudowane. Oczywiście znów tabela, wykorzystane miejsce, ile się da. Gdzie się da, to powciskane jest wszystko. Można tutaj, no tutaj jest K sto, usterka napędu nadprzestrzennego. I proszę, i mamy tabelę. sto różnych rzeczy, które coś się tam może wydarzyć. <clears throat> Jest to, jest to naprawdę fajne rozwiązanie z tymi tabelami, dlatego że pomaga, no, sto różnych rzeczy do wyboru. Bardzo fajnie może zostać wykorzystane do tego, aby te rzeczy się aż tak nie powtarzały w, w przygodzie. Mo-, może się przydać to mistrzowi gry, który tworzy, tworzy przygodę jakąkolwiek inną. Może po prostu wykorzystać te tabele, te rzuty, żeby sobie nie wymyślać i tak dalej.
Więc ja, ja lubię te rozwiązania i doceniam je ostatnio, niż to, że ktoś ci daje przygodę tylko i odgrywasz tą przygodę i to wszystko, to jednak te różne tabele pomagają przedłużyć żywotność gry, nie czekając na kolejne przygody. Jeżeli ktoś jest, powiedzmy, mniej kreatywny albo no nie ma czasu tworzyć aż tak szczegółowej przygody, te tabele się bardzo przydają. Tutaj znów mamy najważniejsze postacie na przykład. Każdy z, każdy z tych postaci na przykład czego chce, co teraz zrobi. Więc jak widać, tutaj jest miejsce lądowania i znów miejsce lądowania na, na martwej planecie. To się, akurat ten dodatek rozgrywa się na coś ala taki Mars, ma, Mars, coś takiego, w jakiejś takiej placówce. Więc naprawdę te trzy książeczki, każda z nich kosztowała około czterdzieści, pięćdziesiąt, czterdzieści pięćdziesiąt złotych. Moim zdaniem to jest jeden z lepszych zakupów, jeżeli lubicie R P G, chcecie wejść w R P G. No i przede wszystkim taki cosmic horror Was interesuje, bo te książki, ten, ten świat, powiedzmy, ten system, to jest kosmiczny horror w całej swojej okazałości. Można wykorzystać jakieś figurki nawet z, z Cthulhu May Die i tak dalej. Bo nawet z, z Warhammera by można było wykorzystać, jeżeli ktoś by chciał poruszać się figurka, figurkami po planszy. Więc polecam. Tak jak mówiłem, tego teoretycznie w polskiej wersji nie da się już dostać, ale należy posz-, ja bym zerknął, czy na Allegro są jakieś sklepy, które jeszcze sprzedają to. Mothership gdzieś widziałem na Allegro, ktoś wy-, ktoś sprzedawał nowe egzemplarze. Z tymi dodatkami trochę ciężej. Tutaj bym zobaczył, czy na jakimś sklepie internetowym nie ma w postaci P D F-ów, ponieważ można było to zamówić jako P D F lub jako książeczkę. Jeżeli nie, to można wersję angielską w boksie za chyba dwieście coś złotych kupić, gdzie y, oprócz tych książek jest pierwsza edycja tej, tak, tak jakby trochę polepszona. Jest dodatkowa książka, to jest tak jakby poradnik mistrza gry.
I są tam chyba bodajże dodatkowe mapy oraz y, takie standy y, figurek y, z papieru, takie stojące na, na ten, chyba na plastikach one są. Więc taki, taki box, takie pudełko się kupuje i ma się wszystko. Plus tam jest jeszcze jedna y, przygoda, która nie została wydana chyba w polskiej. Y, Bug Hunt, czy coś takiego, coś z robakami, polowanie na robaki, coś takiego. Ja nie widziałem tej przygody, chociaż brzmi mi to trochę jak Starship Troopers. Tak sobie to wyobrażam. Ale, ale no zbierałem polskie, polskie edycje, więc mam nadzieję, że się doczekam kiedyś polskich edycji kolejnych, żeby mieć po prostu w kolekcji. Tym bardziej, no zobaczcie, ile to zajmuje. To, to, to jest, nie wiem, niecała grubość Zew Cthulhu. A w Zew Cthulhu masz dwa, dwa podręczniki, podręcznik gracza, przewodnik mistrza podziemi. Nic nie mam do Zew Cthulhu. Pięknie wydany podręcznik, super, cieszę się, że, go, że te podręczniki mam. Ale moim zdaniem to, co na początku powiedziałem, uwielbiam, jak ludzie tworzą małe systemy, które tak naprawdę ogranicza tylko wyobraźnia. Nic poza tą książeczką nie musicie mieć. Te wszystkie inne dodatki są fajne, te tabele przydają się do tworzenia różnych zagrożeń, jeżeli, tak jak też mówiłem, chcecie po prostu szybko coś stworzyć. Ale jeżeli chcecie tworzyć po swojemu, od początku do końca stworzyć jakiś, jakąś przygodę, no to to wystarczy. No, więc chyba tyle. W tamtym pudełku jeszcze tym z Kickstartera, co, co zostało wypuszczone normalnie do kupna, jest chyba ten, ten screen protector dla mistrza gry, nie? No, ale tyle. Moim zdaniem tamta wersja się opłaca, natomiast jest, jest ona po prostu po angielsku tylko, więc jeżeli komuś to przeszkadza, to, to może być problem. Natomiast tak jak widzicie, no to co prawda jest tu sporo tekstu, tu jest, te książeczki są wypchane ile się da, ale nie jest to jakiś taki tekst, który, którym się pogubicie, nie jest jakiś profesjonalny i tak dalej. Można zawsze sobie przetłumaczyć, jeżeli ktoś jest słabszy z angielskiego. Lub ewent- no, poszukać. Jak możecie poszukać gdzieś na necie ewentualnie plików P D F, a są. Nie będę tutaj mówił, bo nie można niby, ale jeżeli ktoś się uprze, to na niektórych portalach prawdopodobnie nawet za darmo znajdzie te, te pliki P D F, więc No, polecam gorąco. Naprawdę, jeżeli ktoś chce wejść w świat gry R P G, a nie chce przeznaczyć dużo pieniędzy, to to jak najbardziej. Jeżeli lubicie kolekcjonować, też zainteresujcie się. Nie wiem, przeczytajcie sobie, zobaczcie, jakie ciekawe mechaniki tu zastosowano, jak stworzono w ogóle tą książeczkę, bo to jest fenomenalne dla mnie. Po tym, po wypuszczeniu Mothership nie widziałem, żeby ktoś jeszcze o tym myślał, żeby w taki sposób sprytny, prosty to zaprojektować wszystko. Więc dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że Wam się materiał podobał. Dajcie mi znać w komentarzach, czy znacie w ogóle ten system, czy Wam się coś obiło o uszy, albo może graliście, bo kilka, kilka gdzieś tam takich gameplay, sesji R P G na YouTubie jest, ale nie jest to wiele. Tak jak mówię, jest to system dosyć popularny, ale o którym jest cicho. Nie wiem, czy to się jakoś nie gryzie razem, ale tak jest, więc, <laughs> więc mam nadzieję, że chociaż zachęcę, no chociaż pięć osób, żeby sięgnęła i zobaczyli, zobaczyła ten system, przeczytała książkę i się dowiedziała coś o tym. To dzięki wielkie i mam nadzieję, że nie, słyszymy się lub wy mnie widzicie w następnym materiale niedługo. Cześć!